Gdańsk już po raz siódmy stał się miejscem artystycznej debaty na temat szeroko pojętej wolności. Tegoroczny All About Freedom Festival jak zwykle zaproponował szeroką paletę projektów artystycznych.
Więcej ludzi niż w ubiegłym roku. Co więcej, po bardzo długich filmach przeżyłem <laughs> bardzo długie debaty, także jest duże zapotrzebowanie rozmowy, przeżywania tego materiału, który przedstawiamy.
Największą część festiwalowego programu zajmują projekcje kinowe, wśród których pojawiło się wiele cenionych pozycji.
W mojej ocenie festiwal, na którym są laureaci trzech najważniejszych nagród festiwalu w Cannes, a oprócz tego inne filmy nagradzane na tych festiwalach, powiedzmy sobie, tej klasy światowej, klasy międzynarodowej, najważniejszych festiwalach filmowych na świecie, no z natury rzeczy trzeba jego poziom oceniać wysoko.
Moglibyśmy pokazać dwa razy więcej filmów, ale chodzi nam o to, żeby jednak ludzie mogli w krótkim czasie dużą część tych filmów poznać, aby wyczuć kompozycję, też aby brać udział w wielu debatach. Także to nie jest festiwal ilości, to jest festiwal jakości.
Festiwal w unikalny sposób łączy ze sobą propozycje fabularne i dokumentalne.
To zmęczenie fikcją, które można zaobserwować, okazuje się dość powszechne i widzowie chcą także oglądać dokumenty.
Dzisiaj film, szczególnie dokumenty albo mieszanie fabuły z dokumentem, to jest ten najciekawszy wymiar rozpoznania naszego świata i kondycji człowieka.
Na zaproszenie organizatorów odpowiedziało wielu twórców, którzy swoją obecnością uatrakcyjnili towarzyszące projekcjom debaty. Najważniejszą postacią obecną na festiwalu był chiński reżyser Jia Zhangke, którego Dotyk grzechu otworzył festiwal. Innym ważnym wydarzeniem była retrospektywa polskiego dokumentalisty Macieja Drygasa, który chętnie dzielił się swoimi doświadczeniami filmowca-archeologa.
To jest takie kopanie w piachu. No, gdzieś tam rekonstruowałem jeden dzień w PRL-u, gdzieś tam rekonstruowałem historię samospalenia Ryszarda Siwca, gdzieś tam.
Nie należy zapominać, że All About Freedom to również teatr. Paweł Wodziński przedstawił odważną formalnie inscenizację powieści Wolna Trybuna.
I sytuacja festiwalu, który w tytule ma słowo wolność. Temat, który jakoś prowadzi konsekwentnie. Więc to jest jakiś idealny kontekst absolutnie dla tej powieści.
Z atrakcji muzycznych organizatorzy zaproponowali koncert muzyki z filmu Sztuka Znikania autorstwa Macieja Cieślaka.
Z myślą o stałej widowni organizatorzy zaproponowali codzienną gazetę, którą współtworzyli młodzi trójmiejscy filmoznawcy.
Jednodniówka. Organ prasowy All About Freedom Festival 2013. Nasz organ waszym organem.
Efekt, jaki uzyskaliśmy, bardzo ich zaskoczył, oczywiście bardzo mile, co dla nas też jest wielką radością, bo też daliśmy z siebie wszystko i chcieliśmy osiągnąć to, co osiągnęliśmy.
Jednym z organizatorów jest Europejskie Centrum Solidarności, którego nowy budynek będzie gościł festiwal w przyszłym roku.
Cieszymy się szczególnie na to, że ten festiwal, ten interdyscyplinarny, ten dialog różnych wymiarów sztuki odbędzie się w tym budynku, bo te wszystkie wymiary, te wszystkie formy będą mogły się w tym miejscu spotkać, a tak jak wcześniej mówiłem, nasi artyści będą mieli bezpośredni kontakt z tym najważniejszym miejscem pamięci.
Siódmy All About Freedom Festival przechodzi do historii, jednak wciąż aktualne pozostaną refleksje naszych gości.
Freedom is very hard to win, but it's very easy to lose.
Część wolności i tej najważniejszej wolności, to ona się rodzi w naszych głowach. Że można żyć w zniewolonej przestrzeni, a być wolnym człowiekiem.
Zásadní hodnota života.